Gdy myślałem, że Metroidvanie są ciągle takie same i nie potrafią niczym ciekawym zaskoczyć, w dwa tysiące siedemnastym roku wychodzi fenomenalny action platformer Hollow Knight z przepiękną kreskówkową oprawą wizualną, pokazującą fikcyjny mikroświat podziemnych robaków czy pająków. Fabuła choć rozległa w tej grze, nie gra ona pierwszych skrzypiec, więc szczerze mówiąc nawet nie czytałem tych dialogów i szybko zgubiłem się w historii. Jedyne co wiem to to, że Hollow Knight spoczywający w świątyni Czarnego Jajka został zainfekowany, co zaczęło roznosić się po pobliskich strefach. Gra ma sześć zakończeń i jednym z nich jest skonfrontowanie się z infekcją i wchłonięcie jej do swojego ciała, by uratować ekosystem, dopóki nie pojawi się kolejny przodek, który zastąpi nasze miejsce. Nie będę ukrywać, że ten bad ending, który dostaje niemal każdy za pierwszym przejściem, bardzo mnie rozczarował. No ale cóż. Gameplayowo mamy tu do czynienia z Metroidvanią. Zwiedzamy pięknie narysowane tereny, poznajemy nowych przeciwników i ich słabe punkty. Szukamy przypinek i muszelek, które służą nam jako perki dające pasywne umiejętności. Oprócz tego w grze spotkamy różnych sklepikarzy, u których będziemy mogli kupić kilka pomocnych przedmiotów za geo, walutę w grze, którą zdobywamy głównie siekając na kawałki przeciwników. Platforming i responsywność poruszania się to ogromny plus dla Hollow Knighta, ponieważ z biegiem rozwoju gry będziemy poznawać nowe umiejętności, dzięki którym wcześniej niedostępne tereny staną się dla nas możliwe. Do dyspozycji otrzymamy dash, lot jednokierunkowy, double jump i tym podobne. W grze znajduje się masa opcjonalnych terenów i znajdziek, że czasem nawet nie wiemy, gdzie iść. Główny quest jest dość kiepsko określony, więc spodziewaj się zakłopotania i ciągłego sprawdzania mapy, jak się gdzieś dostać i co tam znajdę. Gdyby nie solucja w sieci, nie wiedziałbym o Kingdom's Edge, tajemniczym kluczu i wymaganej umiejętności Dark Shade, bez których nie mogłem zdobyć trzeciej maski. Soundtrack w Hollow Knight jest wyśmienity. Christopher Larkin stworzył przepiękną ścieżkę dźwiękową, która idealnie pasuje do obserwowanej krainy w grze. Technikalia to również ogromny plus, ponieważ gra ma odblokowany framerate, surowy odczyt pada, nie ścina, nie crashuje, ma wszystko, czego od platformera potrzebujesz. Hollow Knight to cudowna metroidvania, która wciąga niesamowicie i oferuje nieprzerwany strumień zabawy na około dwadzieścia godzin. Pomimo kilku małych zgrzytów, jak problem ze zrozumieniem celu, problem ze skupieniem na fabule, problem z rzadkimi zapisami, które zdobywamy siadając na tajemniczych ławeczkach, czy problem z niektórymi R N G mini-bossami, które czasem wręcz oszukują w walce, ogrom pracy został włożony w nią i nie mogę się doczekać drugiej części. Ocena ogólna dziewięć i pół na dziesięć. Wybitny dżem.